Witam. Lekcja edukacji dla bezpieczeństwa. Dzisiaj, tak jak widzicie, chcę omówić apteczkę pierwszej pomocy, czyli w jaki sposób powinna być prawidłowo wyposażona oraz w jakich sytuacjach będziemy z niej korzystać. Słuchajcie, apteczka oczywiście w dzisiejszych czasach znajduje się w wielu miejscach, na pewno znajduje się w szkole, w każdej klasie, znajdują się również w waszych domach, znajdują się w samochodach oraz w wielu punktach, w sieciach handlowych, sklepach, także generalnie są ogólnodostępne. Jeśli jest potrzeba udzielania pierwszej pomocy, oczywiście warto skorzystać z zawartości apteczki pierwszej pomocy. Pamiętajcie, że apteczki są różnie wyposażone. Jak będziecie dokonywać zakupu własnej apteczki pierwszej pomocy, nie zawsze kierujcie się, że ceną. Najtańsza apteczka niekoniecznie musi być najlepsza. Warto sprawdzić, co w takiej aptece powinno być i czy faktycznie jest dobrze wyposażona. Dlatego chcę Wam pokazać wyposażenie mojej apteczki. Otwieram apteczkę. W takiej apteczce powinno znaleźć się szereg, szereg przyrządów do udzielania pierwszej pomocy. I tak po kolei sobie zaczniemy. Zaczniemy sobie od barier ochronnych. Mamy podstawowe bariery ochronne, czyli mamy maseczkę. Ona wygląda w ten sposób, jest spakowana. Jak ją rozpakujemy, to mamy taką maseczkę. Widzicie tutaj oczywiście dla ułatwienia algorytm postępowania, w jaki sposób wykonać resuscytację u osoby dorosłej. Znany Wam algorytm trzydzieści uciśnięć, dwa wdechy. Wygląda w ten sposób. Oczywiście yy, mogą być różne bariery. Może maseczka wyglądać w ten sposób. Mamy tutaj napisane oddech życia. Również maseczka, algorytm postępowania z takimi piktogramami znany dla Was. Sprawdź reakcję, oceń oddech przez dziesięć sekund, wykonaj trzydzieści uciśnięć, wykonaj dwa wdechy ratownicze. Możecie tego typu mieć maseczkę, może być maseczka bardziej zaawansowana, to też już wcześniej omawiałem, czyli umożliwiająca wykonanie wdechów zarówno przez nos, jak i usta. Wtedy nie musimy pamiętać o zatykaniu płatków nosa, tak jak przy, tak jak używając tych maseczek prostszych. Mamy rękawiczki jednorazowe, czyli kolejną barierę. No i jeszcze fajnie by było, jeżeli by była tak zwana folia ochronna na twarz, bądź okulary ochronne. Tutaj akurat nie mam, czyli trzeba by było to uzupełnić. Przy tamowaniu poważnych krwotoków, zwłaszcza przy krwotoku tętniczym, gdzie krew wypływa pod ciśnieniem, chcemy chronić swoje gałki oczne przed kontaktem z krwią osoby poszkodowanej. Okulary bądź folię na twarz i rękawiczki jednorazowe muszę ubrać. Co mamy dalej w zestawie? No oczywiście znajdziemy, tak jak każdy Dwie najczęściej używane zwykłe plastry. W tej chwili też możecie kupić plastry wodoodporne. Mamy, mamy nożyczki z takim krzywikiem, bardzo fajne nożyczki. Można obciąć plaster, bandaż. Jeżeli chciałbym, nie wiem, wykonać resuscytację, mieć dostęp do klatki osoby poszkodowanej, osoba gdzieś ma jakieś ubranie, to ubranie również mogę rozciąć i po to jest ten krzywik. Różnego rodzaju bandaże. Bandaże o różnej długości, różnej szerokości. Mamy dwa rodzaje bandaży. Bandaże zwykłe, tak zwane dziane, oraz bandaże elastyczne. W zestawie będzie również chusta trójkątna. Chusta trójkątne wykorzystujemy do stabilizacji przy złamaniach, przy skręceniach. Jeżeli chcę, na przykład mam złamaną rękę, chcę, że tak powiem, tą rękę ustabilizować do momentu gdzieś tam zbadania przez lekarza, nie chcę tej ręki trzymać w powietrzu, wykorzystuję chustę trójkątną. Również przy złamaniach kończyn dolnych, jeżeli mam złamaną nogę, za pomocą chusty trójkątnej chorą kończynę mogę przywiązać do kończyny zdrowej i zrobić stabilizację. Co będziemy jeszcze mieli w zestawie? Będziemy mieli w zestawie różnego rodzaju kompresy. Kompresy służą nam do opatrunków, jeżeli mamy jakikolwiek krwotok, chcemy wykorzystać, zatamować ten krwotok, przykładamy kompres, bandażujemy, bandażujemy w ten sposób, aby opatrunek się nie zsuwał i mamy gotowy opatrunek. Pamiętajcie, że jeżeli opatrunek przesiąka, nie ściągamy opatrunku krwawiącego z krwawiącego miejsca, tylko dokładamy kolejny i kolejnym bandażem stabilizujemy opatrunek. Co jeszcze tutaj w zestawie możemy znaleźć? Tu mamy kompresy, bandaże. Może znaleźć się tak zwana folia termiczna, koc ratunkowy, znany Wam, dwukolorowy, kolor złoty, kolor srebrny. Jeżeli mamy do czynienia z osobą, która jest wychłodzona, kolorem, kolorem złotym przykrywamy na zewnątrz. Jeżeli mamy osobę przegrzaną, chcemy, żeby promienie słoneczne się odbijały, kolor srebrny na zewnątrz, żeby te promienie się odbijały. Pamiętajcie o, o tym, żeby uzupełniać apteczkę. Pamiętajcie o tym, że jeżeli użyjecie jakiś opatrunek, to nie wkładamy go z powrotem do, do apteczki. O, po prostu te opatrunki muszą być szczelnie zamknięte, jałowe i wtedy są gotowe do użycia. Dziękuję za uwagę.